O, o, jest na drugą. I to będzie... Ja, i to będzie kurde kaper. O. Nie uwierzycie, jest następny. O, skubaniec. Nie chcę się pokazać. Cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jest jeszcze ciemno. Mówię troszkę ciszej, bo już jestem nad wodą. Jest godzina trzecia rano, dwudziestego dziewiątego maja. No dzisiaj postanowiłem, że wybiorę się w poszukiwaniu zielonych, zielonych linów. Zobaczymy, czy uda się je złowić. Będę starał się zachowywać kapeczkę ciszej niż normalnie. Nie będę tupał, nie będę za wiele chodził. Biorę się za rozkładanie wędek. Dzisiaj jedna wędka. Dzisiaj jedna wędka na pewno spławik. A przynajmniej do momentu, dopóki nie zrobi się jasno. Mam trochę robactwa, czerwone robaczki, pinkę, kolorowe, białe. No zobaczymy. Może jakieś rybki uda się znęcić. Mam też zanętę z feeder bite'a. Zwykłe takie, pakowane w paczki po kilogramie. Później pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. No druga wędka, jak zrobi się jasno, zobaczymy. Pewnie poleci jakiś feederek. Zobaczymy, czy klasycznie, czy, czy jakaś metoda może w końcu, bo powiem Wam szczerze, nie bardzo lubię łowić na metodę. Staram się przekonać do tej metody łowienia, no ale zobaczymy. Zobaczymy, jak się to wszystko potoczy. No pogoda jest taka na skraju. No ma padać w sumie, no co tu dużo mówić, nie? Zapowiedzi są takie, jakie są. Mam parasol niestety, ale ten stary musiałem wyciągnąć, który spalił mi się ostatnio tam na rybach. E, ponieważ nowy nie dojechał, zamówiłem sobie nowy parasol. trzymetrowego Quantuma zamówiłem. Zobaczymy, ile to będzie warte. No nic, ja biorę się za rozkładanie wędek. Zapraszam Was na film. Odpalamy.
I tak jak mówiłem, tutaj mam zanętę, którą będę, którą będę stosował. Feeder Bite, Resz, Lesz, Lin, Karaś. Bo na taką rybę się w sumie nastawiam dzisiaj. Do tego na pewno pójdzie pucha, kukurydza, dawtonik. Cała paka, naprawdę to jest chyba z litr mieszanych robaków kolorowych, białych, kolorowych, grubych. Tutaj do tego będzie na pewno szła czerwony robaczek. No i tutaj mam dwa wynalazki, które będę dzisiaj też testował. Peleciki. Tutaj widzę jakiś tam pelet ananas, a tutaj truskaweczka. Na pewno na truskaweczkę poleci później jeszcze morwa i coś ala lawa z Sonubajta. No ale firma, jak widzicie, feeder bajcik. No będziemy to testowali dzisiaj, zobaczymy. Tutaj do tego mam jeszcze peleciki, czekolada pomarańcza. Fajny zapach, fajne te pelety robią, naprawdę warto, warto się przekonać do tej firmy. No dobra, biorę się za mieszanie zanęty i będziemy nęcić. No i tak jak to bywa na moich wypadach, pada sobie deszczyk. Wypadać się oczywiście musi, bo przyjechałem niedawno. <laughs> No ale tak, spławik mam zarzucony, było jakieś jedno tam tylko branie, przynurzenie i wypłynął. Ale nie przerzucam tego na razie, czekam aż przejdzie. Przejdzie walić tym deszczem, no i wtedy zobaczę, czy wyciągam drugiego feedera, czy ten spławiczek jeden sobie tutaj zostawię. Powiem wam tak, mam trochę ograniczone ruchy, bo dookoła wszędzie krzakami obrośnięte. No ale to dobrze z jednej strony, bo nie zawiewa mi tutaj w ogóle, nie pada. Słuchajcie, doczekałem się pierwszego ranka. O! Idzie do brzegu, ale to chyba nie jest wcale jakaś taka mała rybka. No do brzegu, idzie do brzegu, do brzegu, do brzegu. Co to, to tutaj się dzieje w ogóle? No. <laughs> Kurde, no nic małego, ty. Ale jaja. Zaraz zobaczymy, co to w ogóle tutaj jest, bo jeszcze nawet nie widziałem.
Co to jest? Karaś taki, kurczę, waleczny. Słuchajcie, byłem pewny, że to jest, kurczę, taki większy lub mniejszy karaś. A okazuje się, że to mały kaperek, kurczę, jest. Już wam się prezentuję z rybką. O, taki oto pełnołuski. Silna rybka, kurczę. O, na początku myślałem, że to karaś jest. Ale mały kaper. Leci do wody skubaniec. Polujemy na większe. Tam po drugiej stronie kolega też ciągnie jakiegoś większego karpiszona prawdopodobnie. No a ja w międzyczasie, jak tam kolega po drugiej stronie tego karpia holował, to wyciągnąłem jednego leszczyka, teraz taki krąpik. No coś się zaczęło dziać w sumie. Od rana jak ten deszcz napieprzał, nie było żadnych brań. No teraz w sumie na dwie wędki zaczęło coś się dziać, więc spoko. O, o jest na drugą. I to będzie. Ja, i to będzie kurde kaper. A, ale fale wali.
O, chodź tu, skubańcu. Gdzie mi tam? Gdzie mi tam w krzaki idziesz ty? Mistrzu. A, drugi kaperek, no. Co on to tutaj wyprawia? A, mam go. A, zobaczcie. Taka rybka, tylko nie wiem, jest jakaś chora. Z dwóch stron. Z dwóch stron na skrzelach ma takie rany. No nie wiem, czy to jest akurat pleśniawka. No ale tak wygląda, no wygląda tak, jakby skopa dostał od kogoś. Cały siny jest. Prysnę go jeszcze tylko odkażaczem. Może mu jakoś tam ulżę w cierpieniach, albo przynajmniej, no nie wiem, czy to coś w ogóle da. No nic, idę go prysnąć i wypuszczamy rybkę do wody. Nie będę tego weterana rzucał, tylko z podbieraka niech sobie sam wypłynie. Z samego rana, jak tylko przyjechałem, łowię na robaki, kukurydzę. Ten karpik, który teraz pobrał, skusił się na taką oto kanapkę. Dwa czerwone robaki, dendrombena czwóreczka, środek kukuryczka. No i na to sobie strzelił. Tamten poprzedni, ten mniejszy, pełnołuski, na, na pinkę wziął. Dobra, wędki mamy już pozarzucane. Powiem wam, że takie olbrzymy, jak się tutaj kurde spławiają przy powierzchni, to jest aż niemożliwe, nie? Ale już jest brak. O kurde, no nie uwierzycie, nie?
Wypluł. Ha! Ledwo co rzuciłem wędkę, kurde, i wypluł. Tam jest w sumie haczyk czternastka, więc... Ale było coś większego, bo aż hamulec zaczął trzeszczeć. Albo, albo pęka ten, zaraz zobaczymy, co się stało. Nie, nie ma, wypiął się, kurde. Wiecie co, założę jednak większy haczyk. Kurde. Spieprzyłem tą, spieprzyłem sprawę z tym haczykiem, z tą czternastką, nie? Bo to już była na pewno większa rybka. Bo już hamulec zaczął grać, więc na tamtych dwóch karpiach ani razu nawet nie... O, już jest branie, no nie uwierzycie w to normalnie. O! Jest, wisi. O! To jest znowu karp, kurde, masakra. <laughs> O! O! <laughs> No, tutaj też już hamulec zaczyna. To już też zaczyna hamulec grać. Tylko idzie mi całkiem w drugą stronę, skubaniec. Tutaj te bele jeszcze leżą pod nogami. Powiem wam, zabawa jest naprawdę konkretna. Oj, nie wiem gdzie poszedł. Ach. Ale w zaczepy jeszcze nie wszedł, tyle wiem. Oj, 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 oj. Wyszedł. Wyszedł z zaczepów. Wyszedł z zaczepów. Pokaż się. Oj. Ten jak nie będzie większy od tamtych, to aż się zdziwię, no bo tak jak mówię, hamulec cały czas gra. O, pokaż się tutaj. O ty. O, skubaniec. Nie chcę się pokazać. Ja mówiłem, to takie kurcze te karpie waleczne są, że masakra, nie? Na feedery naprawdę przednia zabawa, nie?
A, jest kolejny. <laughs> Piękna sprawa. No to nie jest taki mały, jest większy na pewno jak tamte oba. Ach, pięknie. Ach, taki. Kolejny. Silny, pełnołuski, naprawdę, kurczę, sami widzicie, jak ten feeder się naprawdę wygina, to silne ryby, naprawdę. Frajda z holu takiej rybki. Leci do wody. Nie uwierzycie, jest następny. <laughs> Na drugą wędkę. A tu już kolejny. <laughs> Kurde, normalnie niemożliwe. Ale takie, o, no ten to nie wiem już, kurde, już sam nie wiem, co mam wam powiedzieć, bo te karpie takie pięćdziesiątki to naprawdę tutaj dają pole do popisu. Ten się już nie wypnie, bo haczyk zmieniłem. O, ten znowu też do brzegu wali. No, do brzegu idzie. Zobaczcie, tu następna sztuka. Nie wiem, który to jest, piąty już? W godzinę? <laughs> Piękna sprawa, polecam wszystkim. <laughs> Wędkarstwo naprawdę wpływa świetnie na, na samopoczucie. Oczywiście jak rybki biorą, bo jak nie biorą, to jest lipa, nie? <laughs> Dobra, idę ją wypuścić.
Muszę pozarzucać wędki, bo biorą na zmianę. Jednego wyciągam, a drugi już bierze. Kurde, normalnie niemożliwe, nie? Dobrze, to haczyki pozmieniałem, bo przynajmniej się nie wypinają. Mam nadzieję, że uda, uda się trafić jakiegoś konia. Jeżeli biorą tak karpie, to na pewno te większe też będą na braniu, więc, więc czekamy. Mam nadzieję, że tylko nie zacznie padać, bo chmury się znowu tak jakieś dziwne zbierają. No nic, zarzucam wędki póki czas, póki nie pada. Szkubał tam, szkubał tam. Napakowany krąpił. Bo karpiszony to od razu lotę walą. Wędka <laughs> w pół wygięta i to już od razu wiadomo, co się święci. No ale każda rybka cieszy, wiadomo. Człowiek nie siedzi i nie zagląda w te wędki jak zaczarowane, więc... No i tak. Kolejne branko. Pewnie jakiś krąpik albo leszek, bo oporu nie stawia. Taki oto. Też tutaj przez coś przeatakowany. A ewidentnie dziabnięty. Może jakiś szczupły tutaj pływa, bo widzę, że od czasu do czasu rybki się tutaj spławiają, uciekają przed czymś. Więc prawdopodobnie albo jakiś szczupak, albo może nawet i sum sobie tu gdzieś pływa, bo podobno też tu są. A, jeszcze miałem wam powiedzieć, jak się ogólnie rozwinęła historia z tym, że łowię na dwa feedery. Chodźcie, pokażę wam. No. Zobaczcie, co się tu odjebało. Poszła w drzazgi. No niestety, ale zaczepiłem <laughs> na torbę, co leżała z tyłu i Była taka mocna, że strzeliła. No ale to nie ma się co dziwić, bo to jakiś tam Mistral za czterdzieści złotych, więc miała prawo strzelić. Znowu przyszła taka chmura, z której będzie pewnie napieprzało dosyć konkretnie, więc trzeba rzucać i się chować pod parasol. A, dobra. Mamy kolejne branko, ale to też nic. Oj. Nie, z jakimś kijkiem ciągłem. <laughs> To nie leszek albo krąpik. A nie. Mamy zwrot sytuacji. Powiem wam, że coś z tymi rybami tutaj jest kurde nie tak. Albo zaczęły, albo zaczęły tutaj na coś chorować. O, zobaczcie. To jest chyba raczej pleśniawka, co? Z tej strony i z tej strony przy ogonie też taki poraniony jest. No nie wiem, moim zdaniem, moim zdaniem to jest pleśniawka. Jakiegoś choróbska chyba te rybki tutaj dostały, bo nigdy tak nie wyglądały. O, widzę, że mamy kolejny branko. Zobaczymy, co to. O, kolejny karasek. O, taki. Brzdąc mały. Plum. Chodzę, wędki kurde ponaciągane. Obydwie. Na jednej kurde mam chyba coś większego. Pewnie, pewnie jakiś karpik. Tak, to będzie karpiszon kolejny. Wędka wygięta. W końcu się trafił jeszcze jeden. O, żeby mi tam nie wszedł w tego leszczyka, bo tego leszczyka też już przed chwilą przytargałem. O, weszedł w tego leszcza, kurde. Wylazł. No, kolejny pełnołuski, no. O.
No, machni powietrza to. Oj. Pełen energii. Kurde, ta sztyca długa to jest czasami dziadostwo. Jest. Jestem. Z następnym pełnołuskim. No nic, rybka wraca do wody. I połowimy jeszcze chwilkę. Deszcz zaczął padać znowu jak cholera. No ale udało mi się zaciąć następną rybę. Prawdopodobnie znowu to będzie jakiś kaper chyba. No zobaczymy. Kurczę, to masakra z tym. O! Ten się połasił i żyłkę nawet wybrał. Z kołowrotka. No warunki, kurde, tragedia są. Tragedia, normalnie. Wszystko byłoby ok, gdyby nie ten pieprzony deszcz. Tak, poradziłem sobie. Jest. Kurczę, ale jest masakra, wam powiem. Ale będą te ryby tutaj chore. Masakra. Poszedł. Tak, kolejne branko. Kurde. O, kolejny, kolejny karasek. Jedna miara tych karasi bierze. No nie, w sumie ten troszkę większy jest. No ale to samo, kurde, chory. Następna rybka do kolekcji. Nic wielkiego. Leszczyk.
Cały czas mi tutaj stęchlizną śmierdziało. Już tam psu mówiłem, że jak się wytarzał w jakimś kurczę marasie, to a jedynką wraca kurde z buta, nie? Bo do auta nie wsiądzie. No tu proszę, dwa karpiszony padnięte. Ciekawe, czy to nie ma związku z tym, e, z tą pleśniawką ich, co na tych rybach tutaj jest. Ciekawe, czy ktoś się już za to wziął. No i tak, ja już jestem spakowany niestety, ale ostatnie rzuty nie okazały się szczęśliwe. Nie było już ani szkubnięcia, czyli rybki po prostu przestały już żerować, przestały brać. Ech, no co tutaj dużo mówić. Wypad mega udany, jestem bardzo zadowolony, połowiłem elegancko. Wracam do domu spełniony, kurczę, no, no nałowiłem się, powiem tak, no bo czasami jak się wraca do domu, to powiedzcie sami, jest niedosyt. Przychodzicie, żona brało coś, nic, lipa, nie? A tak, przychodzę, mówię, dziesięć karpi. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję. Nie, ale około dziesięciu sztuk chyba gdzieś złowiłem. A ja się z wami żegnam, zapraszam was do oglądania moich filmów, odwiedzajcie mój kanał, komentujcie, e, łapki w górę, jeżeli się podobało, a my widzimy się za tydzień o godzinie dwudziestej. Do zobaczenia, siemanko!